Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niezależnie od tego, czy jesteś jeszcze w łóżku, czy przed obrazem Najświętszej Marii Panny, czy w drodze do pracy, czy jeszcze przebywasz na tak zwanym wypoczynku, warto zwrócić się do Boga słowami modlitwy.
Boże mój, Tobie oddaję wszystkie moje dzisiejsze działania w intencjach i na chwałę Najświętszego Serca Jezusa. Chcę uświęcić bicie mojego serca, moje myśli i każde najprostsze nawet działanie. Jednoczę je z Jego niezmierzonymi zasługami. Chcę też naprawić moje błędy, rzucając je w żar Twojej miłosiernej miłości. Boże mój, proszę Cię za siebie i za wszystkich tych, którzy są mi bliscy, o łaskę doskonałego wypełnienia Twojej świętej woli. O to, byśmy dla Twojej miłości potrafili przyjąć wszystkie radości i smutki tego przemijającego świata, byśmy pewnego dnia mogli zjednoczyć się w niebie na całą wieczność. Tak. No teraz, moi drodzy, przystąpimy do komplety, nie do komplety, tylko do jutrzni, czyli modlitwy na powitanie dnia. Ustawię troszkę kamerę jeszcze. Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bądź pochwalony, Stworzycielu świata, jedyne źródło mądrości i wiedzy. Ty jesteś słońcem o jaśniejszym blasku niż to wschodzi. Ty nas wezwałeś, miłosierny Panie, z ciemności grzechu do światła zbawienia. Własny swój obraz wciąż odnawiasz w duszach darami łaski. Prawdą napełnij serca i umysły, a wolę rozpal pokorną miłością, aby przez nasze słowa i uczynki poznano Ciebie. Bądź pochwalony, Boże, jedyny w Trójcy, co swoim tchnieniem ożywiasz człowieka. Niebo i ziemia niech Cię wysławia radosnym hymnem. Amen.
Wspaniałe rzeczy głoszą o Tobie, miasto Boże. Psalm 87. Syjon matką narodów. Górny Jeruzalem cieszy się wolnością i ono jest naszą matką, motto. Gród jego wznosi się na świętych górach. Umiłował Pan bramy Syjonu bardziej niż wszystkie namioty Jakuba. Wspaniałe rzeczy głoszą o Tobie, miasto Boże. Wymienię Egipt i Babilon wśród tych, którzy mnie znają. Oto Filistea, Tyr i Etiopia. Nawet taki kraj tam się narodził. O Syjonie powiedzą, każdy człowiek urodził się na nim, a Najwyższy sam go umacnia. Pan zapisuje w swojej księdze ludów, oni się tam narodzili i tańcząc śpiewać będą. Wszystkie moje źródła są w Tobie, chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Wspaniałe rzeczy głoszą Tobie, miasto Boże. Oto Pan przychodzi z mocą, a z nim idzie jego nagroda. Oto przyjdę niebawem, a moja nagroda jest ze mną. Pieśń, dobroć, wielkość Boga. Oto Pan Bóg przychodzi z mocą i jego ramię dzierży władzę. Oto z nim idzie i jego nagroda, a przed nim jego zapłata. Podobny jest do pasterza pasącego swe stado, który je gromadzi swoim ramieniem. Jagnięta nosi na swej piersi, owce karmiące prowadzi łagodnie. Któż swoją garścią zmierzył morskie wody i piędzią wymierzył niebiosa? Kto zawarł całą ziemię w miarce? Kto ciężar go z gór zbadał na wadze i pagórki na szalach? Kto zdołał przeniknąć ducha Pana? Kto jako doradca dawał mu wskazania? Do kogo on się zwracał o radę i światło, aby go pouczył o ścieżkach prawa, żeby udzielił mu wiedzy i drogę roztropności ukazał. Oto narody są jak kropla wody u wiadra. Uważa się je za pyłek na szali, a wyspy ważą tyle, co ziarnko prochu. Lasów Libanu nie starczy na paliwo, ani jego zwierzyny na całopalenie. Niczym są przed nim wszystkie ludy i znaczą dla niego tyle, co nicość i pustka. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Oto Pan przychodzi z mocą, a z nim idzie jego nagroda. Wysławiajcie Pana, Boga naszego, pokłon mu dajcie w jego świątyni. Psalm 99. Chwalcie Najświętszego Pana. Zasiadasz, Panie, nad cherubinami, Ty, który stając się podobnym do nas, uzdrowiłeś ziemię. Święty Atanazy. Pan jest królem, drżą narody, zasiada na tronie z cherubów, a ziemia się trzęsie. Wielki jest Pan na Syjonie, wywyższony ponad wszystkie ludy. Niech wielbią imię Twoje wielkie i straszliwe, ono jest święte i króluje potężny, który sprawiedliwość kocha. Tyś ład ustanowił Wymierza sprawiedliwość i prawo w Jakubie. Wysławiajcie Pana naszego Boga. Poddajcie się przed podnóżkiem stóp Jego, bo On jest święty. Wśród Jego kapłanów są Mojżesz i Aaron i Samuel wśród tych, którzy wzywali Jego imienia. Wzywali Pana, a On ich wysłuchał. Przemawiał do nich w słupie, obłoku, a oni strzegli przykazań i prawa, które im nadał. Boże nasz Panie, Tyś ich wysłuchał, łaskę im okazałeś, lecz karałeś występki. Wysławiajcie Pana Boga naszego, pokłon oddajcie Jego świętej górze, bo Pan nasz i Bóg jest święty. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Wysławiajcie Pana Boga naszego, pokłon Mu oddajcie w Jego świątyni. Jako dobrzy szafarze różnorodnej łaski Bożej, służcie sobie nawzajem i tym darem, jaki każdy otrzymał. Jeśli ktoś ma dar przemawiania, niech to będą jakby słowa Boże. Jeżeli kto pełni posługę, niech czyni to mocą, której Bóg udziela, aby we wszystkim był uwielbiony Bóg przez Jezusa Chrystusa. Wołam z całego serca, wysłuchaj mnie, Panie. Wołam z całego serca, wysłuchaj mnie, Panie. Będę zachowywał Twoje prawo. Wysłuchaj mnie, Panie, chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Wołam z całego serca, wysłuchaj mnie, Panie. Pieśń Zachariasza. Służmy Panu w pobożności, a wybawi nas od naszych nieprzyjaciół. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jakby zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na święte przymierze, na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi, da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi, Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecać tych, co w mroku, cieniu i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki stawiać na drogę pokoju, skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Służmy Panu w pobożności, a wybawi nas od nieprzyjaciół. Prośby. Złóżmy teraz w modlitwie powszechnej nasze prośby. Moi drodzy, zacznijmy od prośby osobistej. Chwilka skupienia.
a potem skierujemy je w modlitwie wiernych, tak zwanej modlitwie, a w istocie modlitwie powszechnej. Wyznajmy i przyznajmy, jesteśmy grzeszni i słabi. Prośmy więc Chrystusa o przebaczenie, abyśmy się znaleźli w Jego Królestwie, gdy przyjdzie sądzić świat. Chrystus to sprawiedliwy sędzia i dobry pasterz, abyśmy w dzień sądu mogli znaleźć się po prawicy Chrystusa Króla. Zanieśmy nasze modlitwy do Boga i prośmy o potrzebne łaski do budowania Królestwa Chrystusa na ziemi. Z ufnością zatem skierujmy do Wszechmogącego Boga nasze pokorne prośby. Módlmy się za naszego papieża Franciszka, wszystkich kapłanów i biskupów, za naszego ordynariusza, księdza biskupa Krzysztofa Wętkowskiego, za biskupów, seniorów Wiesława Meringa i Stanisława Gębickiego, aby nieustannie i z gorliwością podejmowali Chrystusowe wezwania do głoszenia dobrej nowiny. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za naszych bliskich, przyjaciół i znajomych, żeby łaska Boga była z nimi i wspierała ich aktywność duchową i fizyczną. Módlmy się za nasze dzieci i wnuki, w tym za moje dzieci Kamila i Małgosię, aby Pan Bóg obdarzał ich zdrowiem i wszelkimi łaskami. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za bliską mojemu sercu Grażynkę, żeby Pan Bóg obdarzył ją zdrowiem, miłością, spokojem, szczęściem i żeby przejrzała na oczy i tym samym za najbliższe jej i mnie osoby. Módlmy się za nasze i moje rodzeństwo, siostrę Marię i szwagra Henryka, braci Ludwika i Przemka, za ich żony, dzieci, wnuki, aby Pan Bóg obdarzał ich zdrowiem i wszelkimi łaskami. Módlmy się za niewierzących, aby w ciele i krwi Chrystusa odnaleźli źródło prawdy. Módlmy się za Agnieszkę N. z Włocławka, Hanusię i Sylwię z Włocławka i nie tylko, Małgorzatę ze Szczutkowa, Anię z Nowin i Katarzynę z Chocenia, za Teresę i Ryszarda z Bobrownik, aby Pan obdarzał ich zdrowiem, długim życiem i wszelkimi łaskami, a miłosierny Chrystus dokonał cudu uzdrowienia i żeby wszystkie te osoby, które nie wierzą w moc modlitwy, nie przeszkadzały, nie przeszkodziły nam modlić się w ich intencjach. W intencji pomocy księdzu Andrzejowi Preusowi z parafii Wniebowzięcia Najświętszej Marii w Szczytnie przez przekazanie mu środków na zorganizowanie leczenia i opieki. Miłosierny Boże, wysłuchaj naszej modlitwy za uchodźców i emigrantów, strzeż ich i stawiaj na ich trudnych drogach ludzi, którzy świadcząc o Twoim miłosierdziu, ukażą im Twojego Syna. Zarządzących światem, Europą i Polską, naszymi województwami, powiatami, gminami, aby Bóg obdarzał ich mądrością, roztropnością i prawdziwą troską o dobro wspólne. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za pokój na świecie, módlmy się o pokój na świecie, o zakończenie wszystkich wojen i wewnętrznych konfliktów, aby ludzie mogli żyć bezpiecznie, a ci, którzy są zmuszeni do ucieczki, mogli powrócić do swoich krajów. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za nasze rodziny polonijne, byśmy potrafili podtrzymać ich więź z ziemią ojców i aby oni nigdy nie zapomnieli o niej. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się o to, aby Pan Bóg raczył nam wskazać przywódcę duchowego, który w sposób mądry i roztropny, ale zarazem odważny poprowadzi naród i który będzie głosem sumienia dla wybranych do sprawowania władzy w naszym kraju. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za chorych i cierpiących, aby odkrywali swój szczególny udział w męce Chrystusa i z Niego czerpali siłę. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za chorych i cierpiących, aby odkryli swój szczególny udział w męce Chrystusa i z Niego czerpali siłę. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za zmarłych, bliskich naszym sercom, w tym za moją żonę, świętej pamięci Jadwigę Glazik z domu Jałoszyńską, aby dzięki pokarmowi wiecznemu dostąpili chwały nieba. Módlmy się za powstańców warszawskich, aby Pan Bóg miłosierny przyjął ich ofiarę dla Boga i Polski, żeby zasiedli przy boskim tronie jako męczennicy za wiarę i ojczyznę. Módlmy się za naszą wspólnotę parafialną, aby Chrystusowe przykazanie miłości było regułą życia każdego z nas. Chwilkę pomódlmy się w swoich intencjach, dobrze? Chwilka zatrzymania, oddechu, skupienia, koncentracji. Miłosierny Ojcze, wejrzyj na pokorną modlitwę swego ludu i przemieniaj nasze serca. Nie odwracaj od nas pełnego miłości spojrzenia. Pomnażaj wyznawaną przez nas wiarę i przedstawiennictwo naszych świętych patronów. Uczyń nas prawdziwymi świadkami Ewangelii. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Teraz, moi drodzy, dokończymy jutrznie.
Dzięki składamy Bogu Ojcu, który z miłością kieruje losami swojego ludu, radosnym sercem wołajmy do Niego. Chwała Tobie, Panie, przez wszystkie wieki. Ojcze nieskończenie dobry, Ty w przedziwny sposób stworzyłeś człowieka i w jeszcze cudowniejszy sposób odnowiłeś jego godność. Wysławiamy Cię za Twoją miłość, chwała Tobie, Panie, przez wszystkie wieki. Na początku tego dnia daj nam, naszym sercom, gotowość pełnienia Twojej służby, aby nasze myśli i czyny przyniosły Ci chwałę. Chwała Tobie, Panie, przez wszystkie wieki wieków. Oczyść nasze serca wszelkich złych pragnień, abyśmy starali się zawsze pełnić Twoją wolę. Chwała Tobie, Panie, przez wszystkie wieki. Otwórzmy nasze oczy na potrzeby bliźnich, aby nie byli pozbawieni naszej braterskiej miłości. Chwała Tobie, Panie, przez wszystkie wieki wieków. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od wszystkiego złego. Święty Antoni, święty Franciszku z Asyżu, święty Janie Bosko, święty Franciszku z Lnianka i babcio Marianno, święty Janie Pawle II, święty błogosławiony księży Jerzy Popiełuszko, błagam was, proszę o modlitwę i wstawiennictwo w mojej intencji do Pana Boga, Trójcy Świętej Jedynego. Wszechmogący, wieczny Boże, Twój Syn nawiedził nas jak słońce wschodzące na wysokości. Wejrzyj na ludy, które pozostają w cieniu śmierci i oświec je światłem Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Moi drodzy, to jeszcze teraz zajrzyjmy do Biblii zajrzyjmy. Krótkie takie rozważanie. Mamy dobry czas. Mieścimy się w dwóch kwadransach.
Zatem zobaczmy, jakie piękne dzisiaj jest czytanie, z którego wziąłem motto. Wiedza unosi pychą, miłość zaś buduje, prawda? To jest z czytania pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Zatem proszę, posłuchajmy. Bracia, wiedza unosi pychą, miłość zaś buduje. Gdyby ktoś mniemał, że coś wie, to jeszcze nie wie, jak wiedzieć należy. Jeśli zaś ktoś miłuje Boga, ten jest również uznany przez Boga. Zatem jeśli chodzi o spożywanie pokarmów, które już były złożone bożkom na ofiarę, wiemy dobrze, że nie ma na świecie żadnych bożków, ani żadnego Boga, prócz Boga jedynego. A choćby byli na niebie i na ziemi tak zwani bogowie, jest zresztą mnóstwo takich bogów i panów, dla nas istnieje tylko jeden Bóg, Ojciec, od którego wszystko pochodzi i dla którego my istniejemy, oraz jeden Pan, Jezus Chrystus, przez którego wszystko się stało i dzięki któremu także my jesteśmy. Lecz nie wszystkim dana jest wiedza. Niektórzy jeszcze do tej pory spożywają pokarmy bożkom złożone w przekonaniu, że chodzi o bożka i w ten sposób kala się ich słabe sumienie. Gdyby bowiem ujrzał ktoś ciebie oświeconego wiedzą, jak zasiadasz do uczty bałwochwalczej, czy to nie skłoni również kogoś o słabszym sumieniu do spożywania z ofiar składanych bożkom? I tak to właśnie wiedza twoja sprowadza zgubę na słabego brata, za którego umarł Chrystus. W ten sposób, grzesząc przeciwko braciom i rażąc ich słabe sumienia, grzeszycie przeciwko samemu Chrystusowi. Jeżeli więc pokarm gorszy brata mego, przenigdy nie będę jadł mięsa, aby nie gorszyć brata. Tak, piękne i mądre słowa, warto je było wysłuchać, a warto też czytać listy apostołów do Koryntian i tak dalej. Tak, moi drodzy, zbliżamy się do końca, a teraz, jak to mówimy, ogłoszenia parafialne. Nie, <laughs> przepraszam, nasze ogłoszenia na moim kanale trzeba przeżyć. Mirosław Antoni Glazik-Mak komentuje i modli się. Kochani, moi drodzy bracia i siostry, szanowni państwo, modlimy się o uzdrowienie. Kontynuujemy modlitwę, którą rozpoczęliśmy w takiej triadzie 2, 9 i 14 i 15 sierpnia, oczywiście tego roku pańskiego 2024.
Tam Pan Jezus udzielił łaski uzdrowienia. Na ile było to skuteczne, oczekuję na wasze wypowiedzi, informacje, te, które otrzymałem, budujące są i świadczące, że łaska uzdrowienia dzięki mojemu pośrednictwu, łaska uzdrowienia, którym źródłem jest Jezus, Jezus Chrystus, dotarła do was, do waszych ciał, do waszych duchowości, umacniając je, zatrzymując choroby, łagodząc ból. Za to, Panie Jezu Chryste, z całego serca wszystko, za to Ci dziękujemy. Chryste, proszę, proszę, żebyś nadal ten strumień łaski uzdrawiającej wysyłał ku osobom, którzy Ciebie potrzebują. Tak, szczególnie proszę Cię, żebyś ten strumień łaski kierował ku tej maleńkiej dziewczynce, o której ja w szczególny sposób się modlę, żeby zatrzymać chorobę, która w niej się zaczyna, a która objawi się za 3-4 lata. Jezu, proszę Cię, zatrzymaj tę chorobę. Niech to dziecię szczęśliwie rośnie, rozwija się. Ciebie proszę, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie, żeby za mocą Twojego Syna Jezusa Chrystusa akt uzdrowienia był kontynuowany i żebyśmy kolejne triady mogli odbyć przed Wielkanocą i potem przed wniebowstąpieniem Najświętszej Matki Jezusa. Kochani, to wszystko na dzisiaj. Aha, przypominam, że modlimy się o przywódcę duchowego. Prosimy Boga, by raczył nam wskazać przywódcę duchowego, który w sposób mądry i roztropny, ale zarazem odważny poprowadzi naród i który będzie głosem sumienia dla tych, którzy sprawują władzę, od lokalnej począwszy, wójta, burmistrza, czy nawet sołtysa, po rządzących Polską, Europą i tym światem. Być może do tych ludzi najbogatszych na świecie, którzy powinni też kierować się zasadami cywilizacji łacińskiej, dobrem, prawdą, pięknem, dobrobytem, zdrowiem, pokojem i sprawiedliwością. To do tej triady Feliksa Konecznego dodaje pokój i sprawiedliwość. To jest światu potrzebne, żebyśmy byli traktowani sprawiedliwie.
I są ludzie, którzy dysponują ogromnymi pieniędzmi, żeby te pieniądze nie służyły ich demoralizacji, a wręcz przeciwnie, ich umocnieniu duchowemu, żeby też umieli je w sposób mądry oczywiście przekazać tym, którzy potrzebują ich pomocy. To, kochani, tyle, a moja pokorna prośba, cieszę się, wczoraj dzięki debacie pani Kamali Harris i Donalda Trumpa, no, oglądalność mojego kanału bardzo wzrosła i nie ukrywam, że także dzięki modlitwie, którą nagrał tutaj mój dobry znajomy Szymon przy grobie Jana Nowickiego, po prostu tym razem ten krótki filmik przyniósł no, bardzo dużą ilość wyświetleń. Z tego się cieszę. I Janku, jeśli tam widzisz mnie w niebie, to za to Ci bardzo dziękuję. Dziękuję tym wszystkim, którzy kliknęli na Janka, no, na to moje przypomnienie o tym, że tu w Kowalu spoczywa Jan Nowicki, wybitny aktor, aczkolwiek człowiek kontrowersyjny, którego bardzo, bardzo lubiłem. Moi drodzy, to wszystko. Zmierzamy w kierunku zakończenia. Niech nas błogosławi Bóg, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść Boże. Życzę dobrego dnia. Dzisiaj jest deszczowo, pochmurnie, 12 września roku 2024. Kłaniam się Państwu nisko. Szczęść Boże.